Cytryny to jedne z najzdrowszych owoców na świecie. Zawierają mnóstwo składników odżywczych, które pozytywnie wpływają na nasze zdrowie. Pewnie każdy z Was słyszał o korzyściach, które płyną z soku z cytryny. Cytryny bogate są w witaminy i minerały, jak witamina A, C, B jeden, B sześć, potas, bioflawonoidy, kwas foliowy, magnez, pektyny, fosfor czy wapń. Sprawia to, że są bardzo skuteczne w walce z najróżniejszymi chorobami, jak cukrzyca. Regularne spożywanie cytryn wzmacnia odporność i korzystnie wpływa na trawienie, a także na zdrowie jelit i wątroby. Picie soku z cytryny rozcieńczonego w szklance wody codziennie rano łagodzi poranne mdłości w ciąży, a zapach owocu pomaga zwalczyć nudności i inne problemy żołądkowe. To może Cię zainteresować, wystarczy jedna minuta ćwiczeń rozciągających, aby zwalczyć różne rodzaje bólu pleców. Oprócz tego skórki z cytryny posiadają silne właściwości antyseptyczne i przeciwzapalne łagodzące bóle stawów, uspokajające nerwy i pozytywnie wpływające na naczynia krwionośne. Liście cytryny mogą pomóc w przypadku gorączki. W przypadku bólu stawów cytryny można wykorzystać na dwa sposoby. Obierz dwie cytryny i umieść je w szklanym słoiku. Zalej owoce oliwą z oliwek, zamknij słoik i odstaw na dwa tygodnie. Po tym czasie mieszanka będzie gotowa. Namocz gazę w oleju i umieść w bolesnym obszarze. Całość zabezpiecz bandażem i pozostaw na całą noc. Inny sposób jest następujący: zetrzyj skórę z cytryny, ale tylko jej żółtą część i umieść na bolesnym obszarze, zabezpiecz bandażem i pozostaw na kilka godzin.